Dzień dobry, witam was bardzo gorąco, bardzo serdecznie, a dzisiaj pokażę wam lepszego Leoparda. Czy być może tutaj niektórzy stwierdzą, co ten stary łysy gada w ogóle z internetu? Jak to jest możliwe, że jakiś czołg jest lepszy niż Leopard? I powiem wam, że sytuacyjnie i w większości akurat przypadków mam wrażenie, że Concept 5 jest lepszą wersją czołgu średniego do snajpy niż Leopard 1. Czy można nim tak bardzo agresywnie niekiedy zagrać jak właśnie Leo 1? Niestety nie. Głównie ze względu na swoje uwarunkowania, czyli te kółka. Kółka to jest jedyny minus tego czołgu, bo mamy, tak jak widzicie tutaj po bufie, tutaj całego bufa. Buf jest naprawdę obszerny. Mamy fajny DPM-ik, mamy bardzo fajną alfę, mamy, słuchajcie, przyjemne, przyjemne działo. Jeżeli mi nie wierzycie, to popatrzcie sami. Zanim jednak przejdziemy dalej, to 8, czyli dzisiaj zapraszam was gorąco do siebie. Macie 10 żetonów, plus dodatkowo widać te fanty, które są do zgarnięcia. Będzie Giesorek, będzie HWK 30 z dropów. Szanse są niskie, ale warto spróbować. Dzień premium, albo mentorska książeczka lub też kamuflaż na styl 3D na dobrą sprawę, na Rinoceronte. Co mamy następnego dnia? Jutro też wam to zamieszczę, nic się nie martwcie. Znowu 10 żetonów, kamuflaż, dwa czołgi premium 8 poziomu, Bizonte, obiekta 274A, no i jest jeszcze kamuflaż na Super Conquerora i 3 dni premium, to mówiłem, nieważne. Także wpadajcie do mnie, zapraszam o godzinie 16 na zmagania drużyn. Jeżeli ktoś stwierdzi, że no nie może być akurat tego dnia, no to słuchajcie, trudno, można przyjść, ewentualnie spróbować wieczorem, bo będę starał się posiedzieć jak najdłużej. Dropy powinny być do 24 albo do 1 w nocy, więc zapraszam. Moi drodzy, na maksymalnej specyfikacji wrzućmy sobie fiolety. Mamy stabilizator, wentylację i dosyłacz 0,21 celności, 1,64 czasu celowania, istna bajka, 460 na bombie i minus 8 opuszczania też daje sobie nieźle radę. Jedynym problemem, tak jak mówiłem, są kółka i rzecz, o której też nikt raczej chyba za głośno nie wspominał od dawien dawna, czyli ten kamuflaż. Zobaczcie, jaki ten czołg ma słabe maskowanie. Więc jeżeli chcecie, możecie spróbować zagrać z takim zestawem czy z takim. Można tutaj przemycić na przykład różowy cichy układ wydechowy. Proszę bardzo, damy sobie do tego jeszcze na przykład różową wentylację. Proszę bardzo, i damy sobie dosyłacz różowy i zobaczymy, jak to będzie banglać. 33 kamuflażu, nie jest to ciągle świetna wartość, ale pozwoli nam uniknąć tych wszystkich niefortunnych, jakżeż tutaj spotów, które będziecie czasami na tym czołgu dostawać. 3100 DPM-u, szału nie ma, dupy nie urywa, jeżeli chodzi o kamuflaż, trudno, trzeba z tym żyć i trzeba to przeboleć. Zasięg widzenia będziemy mieć maksymalny, więc przyjemny. I ktoś może powiedzieć, dlaczego Leopard, dla mnie przynajmniej personalnie, nie jest lepszym czołgiem? Dlatego, że alfa, uważam, czyli te 460 na bombie robi kawał dobrej roboty. Jak sami tym zagracie, gdzie macie 330 praktycznie penetracji na PCR-ku, uśmiech się sam maluje na twarzy. Dobrych haeków niestety to nie ma, więc radziłbym z nich zrezygnować, wziąć sobie maksymalnie dwa i grać z takim zestawikiem. Tutaj oczywiście można dać sobie wtedy 50 na 50 względem tego, jak lubicie grać, jakie macie upodobania, ale wziąłbym większą ilość APCR-ków, jeżeli zależy wam na jakichś dobrych kosmicznych wynikach. A jak ktoś się zapyta, co to jest za kamuflaż, to jest kamuflaż z Duke Nukem. Na pewno macie go w garażu, jeżeli ktoś widział, to może sobie takie kamo założyć, jeżeli graliście oczywiście tę przepustkę z Duke Nukema i ją zrobiliście. Więc zapraszam was na te trzy gierki, które dla was przygotowałem. Grałem na streamie przez godzinę, półtorej godziny. Udało mi się te trzy gierki zrobić przez półtorej godziny. Absurd totalny, to ile fanu potrafi dostarczyć ten czołg. Tylko jedna bardzo ważna rzecz. Leopardem możesz zagrać w wielu przypadkach agresywnie. Tym niestety nie. Bardziej jest to Magic przypominający granie drugiej i trzeciej linii. Na pierwszej linii tylko i wyłącznie sporadycznie możecie się pojawić, bo jak się tylko gdzieś tam spotniecie, no to przez te kółka bardzo irytująco jest właśnie grać na bliskim kontakcie. Często jak dostaniesz w kółko, to praktycznie jesteś unieruchomiony, więc to duży minus. Mam takie wrażenie, że wszystkie te plusy tego czołgu, stabilizacja, tak działo, alfa, celność, nawet czas przeładowania i tak dalej były poruszone, minusy też, czyli te kółka, kamuflaż, bla, bla, bla. Zobaczcie zresztą sami, jak taka alternatywa dla tego Leoparda wygląda. Nie mówię, że z automatu ten czołg wam się spodoba bardziej niż wszystkie inne, ale wydaje mi się, że warto mu na pewno dać szansę. Lecimy. Widzowie, co by się nie działo, tutaj nic was nie interesuje.
Ja swoje zrobił swoją robotę.
Oprócz powalenia tego drzewka w chujowy sposób, bo jesteście debilem. Trzeba było sobie podjechać bliżej i stąd je powalić.
Grill open? Masz bicia czy nie masz?
Widzę, mam. A, spota tutaj dostaję.
No, nawet coś strzelają, chłopie.
Manti jest gdzieś blisko. No to też moja wina, bo źle drzewko powaliłem, widzowie.
Kurwa, ty deber bez kabo robi robotę.
Dostał Ebrem, no i szotny będzie.
Okej, no ja nie taki strzelam.
Nie, ja tylko mówię, nie, że będzie szotny.
Mhm.
No, skita by pewnie weszło, ale te APCR-ki to...
Grillson.
Dałem.
Nice.
Ale teraz jest chyba okej, co? Z muzą. Ale punktujemy jest to, punktujemy widzowie. O, taki dystans za PCR-a to będzie hardcore go przebić.
Eber jedzie. Kurwa, daleko dojechał.
On jedzie dalej, już się nie zatrzymuje wariacik, pa! On bez kamu gra? No dobra, już nie jedzie, no. Ale słuchajcie, widzowie się postarał. Dojechał gdzie mógł. Jakbym tutaj tak na boczek złapał, no ale on się od razu skontuje, nie? Oj, poleciało centralnie w mantlet, nie tam, gdzie mierzyłem. Ziomek, odwróć troszkę wieżę, dziękuję. O, boczkiem, ta jest pięknie! Esety trzeba się pozbyć, bo jak mi wytubi tutaj, bo mam źle przewrócone drzewko. Za 800 z podpałką, widzowie, to będzie źle, nie? Czekamy, czekamy, jeszcze nie, to jeszcze nie jest ten moment, czekaj. Czekaj, czekaj, to też nie jest ten moment, jeszcze nie. Jeszcze nie. Jeszcze nie. To jest ten moment. O kurwa, prawie. Ajajaj. Ja no przecież to jest rajd, bo zaraz Manti będę bił.
No. On zablokowała się wrak.
Na KD jestem niestety. No widzę, widzę, widzę. Nice, nice, nice. Zjechał mi. Akurat przeładowanko kończyłem.
Kurwa, on jedzie tam Monty.
Taki snapik, no to. Na pół wieży w pewnym ruchu. Ja jestem w ogóle fanem spacerków. Uważam, że ludzie, którzy nie robią spacerków, popełniają duży błąd. Gdzie to poleciało w ogóle? Widzieliście to? Beczka na plecy, Typa 5 nam będzie robić. No w końcu.
Monty.
Małsiwo. To Manti dla mnie za górką, wiesz?
Spoko. Ale mouse po moim będzie chyba.
Musiałbym się jakoś na niego inaczej ustawić, bo on jest tak skontowany, że ciężko mu tam pechę dać, wiesz?
No strzelanie takich pikseli to też bez sensu, co widzowie?
Anti na blisko, Adaś.
Widzę, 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 widzę.
Kurwa, ona ma więcej szczęścia jak rozum.
Dobra, dałem jej tubę jedną.
Te chłopy nawet nie patrzą na ten FV z obiektem.
Nie, oni tutaj, wiesz, też nie mają jak piknąć, bo zobacz, ile HP mają.
Mam wyjebane. A szkoda dać mu tą pozycję, żeby na kapa wracać. Olać to Manticore na kapa wrócić?
Nie wiem, co on chce zrobić, ja jestem KD.
Bo wraca.
Badger jedzie, to jest problem.
Słuchaj. Po PSC, dobra, on tu jedzie.
No widzę te manti, widzę. No ale ona już jest dla mnie za górką.
Nie wiem, gdzie jest chory, bo po prostu wjechał w tą Manticore i
No na pewno masz tam Minotaura jeszcze, nie?
No i nie wiem, gdzie chory jest. Mam po moim też.
Ja muszę zjechać, Paweł, w dół.
Jest chory, jest.
Bo ja nie pomogę, nie pomogę, nie pomogę teraz.
Dobra, huge, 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 huge.
Kurwa, chciałbym ci dawać te chory, ale tutaj mamuty podjechały.
Jest okej, jest, nie, nie, patrz tam u siebie.
Ty będziesz spotował ich z góry, nie?
W ogóle Tak, ja w ogóle olewam, to jadę do ciebie.
Dawaj do mnie.
Będę ci beczkę spotował i tego.
Dawaj do mnie, dawaj, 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 dawaj.
Te chory i tak są poza grą, to bez sensu.
Nice, mał się super. Dawaj kapa.
Czy oni za typem stoją, kurwa, na bank.
Będzie git, będzie git. Tą damage zrobić, więc można zbić. Luźno, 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 Pawełku! Luźna twoja gumka!
Nie, bo więcej nie zbijesz już.
W ogóle to mam spota jakiegoś dziwnego.
Arta nie dała splasha nawet tego la.
Leoparda dostałem spota chyba, wiesz?
Być może. Ale mu zajebał.
Dobijesz go? Ja dam Batchata, dobij tego Badgera. Jak będziesz tylko miał okazję, to go dobij.
Mhm.
Baczat mnie spotował, Paweł. Ja zdekapuję, luz, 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 nice. Dawaj, dawaj, rozciągnij to, dobrze. Postaram się dać w mino, nie obiecuję, że dam. Nie wiem, czy dałem, czy nie. Chory mi utrzymasz na spocie?
Postaram się.
To ja czekam ze spotem. Nice. Na każdym reloadzie będę mu dawał, tylko 4 sekundy mam. Beczka jedzie.
Chciałem go traka dać.
A, zjebałem chyba. Po to mam.
Więcej tu ich nie było.
Próbujesz tego?
A weź mino, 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 mino.
Nie mogę, nie mogę, nie mogę, nie dam rady, nie dam rady, nie dam rady. EV spotnij. Bardzo ładnie. Dam ci jeszcze jedną WV, Paweł, okej?
Jebać się fa, trzeba mino, żeby mieć wolną...
Nie, nie ma jak, nie ma jak, bo nie ma mamo. Jedna pecha mi została, Paweł, w grze. Musisz EV sobie sam zrobić. Panowie, mam jedną pestkę. To dajemy. Beczkę dać? Dam beczkę. Nie ma mamo już. Potnąłem ci, Paweł. <laughs> Piękna to była gra, Paweł, piękna. Panowie, jaka gierka fajna z Pawełkiem zagraliśmy. Nice. Gołcik, gołcik jesteś. O, Pawła, sorry.
Serio mi to spotno?
Oj, oj, oj. Oj, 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 nie. Nie, Paweł, coś ty zrobił, nie.
Kurwa ma!
Nie można tak skończyć rundy, Paweł.
O kurwa.
O, ale to było dobre, będzie na klipa. <laughs> O kurde.
Ktoś mi nogę podstawi, kurwa. Ty.
Stary, ale jaka fajna gierka.
To spoko, spoko, bo końcówka dobra, końcówka na klipa zajebiście.
Komunikacyjnie super, wszystko ekstra. O, proszę bardzo, widzowie. Proszę bardzo, widzowie, jaka ładna giereczka. Tak myślałem, Paweł, że trochę dymka zrobiłem, wiesz?
Ładnie, super.
Zrobiłeś 10 410 spota, nice.
No taka mogła być nawet ta bitwa, no.
Jakbym tyle nie blindował, 10,5 zrobiłem. Jakbym tyle nie blindował, widzowie, i miał więcej ammo, zrobiłbym tutaj 12 tysięcy minimum.
Ja po prostu już wiedziałem, że nic nie zrobię. Tak bym sobie rozciągnął, zabił Minotauro. Byśmy sobie rozciągnęli i bym farmił jeszcze z 3-4 strzały, nawet więcej bym zrobił.
Ja pierdolę.
Niestety nie miałem amunicji, dlatego zostałem dla spota pod Pawła.
Ten jeszcze mi kurwa blind, ten, nie blind, tylko ten zajebał penkę.
No ale 10,5 zrobione koncepcikiem, widzowie. 10 tier, nie 11, przypominam.
Czekaj, muszę tego Pawła zobaczyć.
Wow, Paweł, nice. Dobra gierka była, dobra gierka. Dam mu, dam mu. No ale pięknie dostał, ale urwał! Synu! O. Mój był. Ale się dobrze bawię.
Tu ci paska weszła. O, Manti.
To mi weszła. Ta, w koncepta weszła.
No, weszła, weszła. Ja tu sam jestem, nie wiem, czy nie chcę spierdalać stąd. O, Jaćka tu jedzie, what the fuck.
Gdzie? O, bez kitu. Tam może bym sobie podjechał, co?
No tutaj na dół byś mógł podjechać.
Ale tu Manti jest.
Znaczy Manti tutaj jest, Manti cię nie spotnie, jakby nie gdzieś tutaj.
No. Ja wiem, ale... I tak nie będę miał bicia, musiałbym stąd zagrać. A to jest mega ryzykowne. No chyba, żebym sobie rozciągnął te zielone, nie?
No ja nic na razie nie zrobię. Step back. Ewentualnie możemy zertować i pojechać drugą stroną od miasta, ci mogę spróbować.
Bo nie wiem, kurczę, czy tam...
No ta Manti stoi, to nam nie da, nie?
Mhm. No mogę zagrać zielone, słuchaj.
Ja chyba muszę... No jak coś.
Dawaj, ja do zielone. Panowie, rotation. Nice. Teraz ją mogę tyrać, tylko musi podjechać wyżej ciutkę. Okej, będzie odjeżdżał, czy nie? Jak wyjedzie z tego takiego leja, to jej dam. No dałem za 0. Niefortunnie. STB-czek.
Nie mój spot.
O kurde, człowieku.
Kurwa!
Chyba uciekam, co?
Mhm.
Panowie, ucieczka! <clears throat> Nie no, stary, no nie mogę go trafić na pełnym zoomie, no co jest?
Ja pierdolę. Czy nie macie?
No strzelam, strzelam, Paweł.
Najgorszy jest ten Tesak, co krosa robi, bo... Nie wiem, czy zagrać bunkier, czy stąd? Chyba stąd już sobie zostanę.
Ja ci mogę miasto spodawać, jak coś po długiej.
Okej. Tego KPZ-a to już nie dam, jak on tak jedzie. O, jeszcze kurwa, tak za późno strzelony. Jadę do ciebie. Ja ich może poblinduję trochę, co? O kurda, to jest Chieftain P.
Mhm.
O, okej. Ta Prochorówka też długa była, nie?
Sprawa, no.
Nie wiem, blindować tam myślisz? A może po prostu w niego wjechać, co?
No blind ja... A ja Polaka wyjebię na ten...
Ja mogę stankować, ja tam wjadę. Walnij Polusa, a ja wjeżdżam. Pomóc ci z tym 60 P?
Dałem mu na ślepo. On dostał, nie dostał.
Ja mu dam, chill. Mam spota, więc jadę.
Dobra.
Giesor, do prawej. Wjedziesz w tego... Dobra, ja może ja wjadę, bo ja mam HP. A poczekaj, nie możemy Giesora wynieść najpierw? Giesor na respie, daj mu PH, nice. Nice, zajebiście. Chce mi się cofnąć, czy nie?
Możemy ruszyć zielone?
Poczekaj, a nie ma bicia na tę dziesiątkę?
No, jest, no.
Chyba twojej strony bardziej.
To nawet tak mało depresji ma, mało puszczony. On się wybalił, dobra.
On się schował w budynek, co? Ja się na audio chłopaku za bardzo nie znam. Ale jak ci się podoba, to najważniejsze chyba, co? Na plecki w tego grzyba? Dobra, ale S-Winek zrobiliśmy dla drużynki tym playem. Ja mu dam. Bardzo ładnie. Ajej, ale jeszcze mu dałem. <laughs> A! Zajebisty czołg.
Cześć, Gercio.
Widzowie, to jest tak dobre. Kurwa, 6200 stary.
Najsik.
Nie no, bardzo fajny czołg.
A co on robi, kurwa? Halo?
Jedzie.
On tak może?
No, dostał pechę.
To jakaś meta chyba, no.
<laughs> Albo tu.
Tylko ty dałeś mi jak coś, nie? A tu jest light, on tak w ogóle open, kurwa, ty.
Okej. Jakbyś dostał bombę od DV, to moja wina, nie?
Czekaj, podgłośnij <clears throat> mikrofon. Czekaj, skąd no? Eltek?
Możesz mu dać jedną.
Nie no, nie będę strzelał. Chyba że będę musiał. Kurwa, jak mi teraz wyjebie V.
<laughs> Dopaminka, dopaminka, Paweł, dopaminka! <laughs> Dawaj, jadę na środek.
Oj, teraz midem. Highway.
Jechać na środek, czy tu zostać? Tutaj?
Jak chcesz.
Nie, bo nie wiem, skąd będę mieć lepsze bicie. Teoretycznie stąd mam. Aj, snapik nie wszedł, szkoda. Ja podjadę. Pota mam, co jest? Tam 60 mnie to spotuje. To z CVS-em gra? Nie wiem. Ja do mida jadę, Paweł, bo to grzyb jest.
Imbatable miałeś open, a brekę. Będzie open, w ogóle imbatable, zobacz, nie
Mhm. Ja dałem w tego, nie? W DBV, ale...
Spoko, spoko.
O! Siadło! <laughs> Nie podpalać się, nie podpalać się.
O kurwa, no mi zgasł.
Zgasło mu się?
Ja mu gaz, a on zgasł, no.
Ja mu gaz, a on zgasł. Widzowie, jaki piękny, chillerski dzionek.
Tu gdzieś lodówka jeszcze jest, nie? Chyba za kamień.
Jezusku kochany. Taki może na niskim poziomie energii, ale bardzo dobry.
Szkoda mi tego imbatable, bo on tak się kręci, chyba o co mu chodzi.
No ale to nie możesz grać w środku, oni się jadą czyścić, by the way.
A ja na telefonie chciałem. Nie przewidziałem tego, kurwa.
Ja nie wiem, jak ty to przeżyłeś, ale okej.
Sorry. Ja na TikToku chilluję, kurwa, bomb.
<clears throat> Jodę. O, spota mam od FV chyba. Zemsta, zemsta! On tym DBV-em tutaj siedzi ciągle, wiesz?
Mhm.
Dostał? Ja mu tam zajebałem, ale... Typik 5, dobra, ja sobie podjadę, Paweł, żeby mieć bicie na Type'a. Faktycznie trzeba się poskupiać na tym czołgu. To nie jest czołg do takiego luźnego grania. No nie jest. Ale słuchajcie, jak trochę będziecie analizować to, co robicie i nie wyjeżdżać po DV-y bokiem albo w ogóle po DV-y, to zaufajcie mi, zabawa hop.
Miałem spota, ty mi strzelasz? Pojebany?
Nie rozumiesz? No może coś będzie, bracie. Czekamy.
A bo to ma czwórka jeszcze kurwa stała.
Mhm. Zobaczymy, bratku. No ja bym bardzo chciał, żeby te zestawy wróciły. Bo teraz też mam większe zasięgi niż wcześniej. No kurde, no. Też mam większe zasięgi. Pytanie brzmi, czy to będzie coś starego, czy coś nowego, no nie wiadomo, nie? I'm an alien, I'm a legal alien.
Ej, 12K spadam takiej mapie
Ona jest dobra pod spota, jak ci grają mida, Paweł.
i straciłem HP całe prawie.
Ona jest naprawdę spoko pod spota, jak ci mida grają. Nie, proszę, nie, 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 taka runda, kurwa. Jeszcze bym sfarmił, ja ale no nie! No podpalił mnie, kurcze pieczone! O, Boże! I znowu mnie Brzezinek podpalili, cholercia jasna, no. No patrz, stary, bym miał znowu 9000 gierkę bym miał. Ajajaj, stary, jakie rundy wchodzą dzisiaj, to jest niesamowite.
Zajebiście. 13K spota, prawie MK, uf, uf, uf.
Zaraz ci to zmarkujemy, Paweł, jak tak dalej pójdzie. <laughs>